Okej, siemano, jesteśmy już w Birmingham. Jestem teraz w centrum i zmierzamy na Digbeth. Tutaj mamy miejscówkę ku pamięci Ozzy Osbourne'a. Teraz dochodzimy do marketu z jedzeniem. Szamka z całego świata. Przechodzimy obok councilu i urzędu, no w sumie to jest urząd miasta. Obok jest teatr. Z tyłu właśnie rozkładali tam stoiska na jakiś jamajski festiwal muzyczny, ale nie było jak nagrywać, bo muzykę grali. Pewnie będzie się działo w ten weekend w Birmingham. A ja się raczej nie wybieram, bo KSW 109 w sobotę. Kibicujemy Dawid Kasperski. Tak jest. A ja dalej zmierzam na Digbeth. Jeszcze kawałek jest. A dopiero 10. Jest git. Właśnie jestem w sklepie DJI. Zobaczymy sobie na nowości. Zobaczymy, co tu mają. Mamy już parę rzeczy od nich. Chciałbym te Osmo małe Pro. O kurde. Panowie byli tak mili, że pozwolili mi tutaj coś nakręcić. Thanks, guys. See you later. Thanks. Miła pogawędka w DJI. Może tam coś w przyszłym miesiącu zakupię. A teraz jestem na głównej ulicy w Birmingham. High Street. High Street, New Street. A tu, proszę Państwa, po lewej mojej stronie. Po lewej mojej stronie. <laughs> Po lewej mojej stronie jest największy Primark na świecie. Z tego, co mi wiadomo.
Można wyrwać tanio wszystko. Teraz jesteśmy przed wejściem do Bullringa, do największej galerii tutaj w Birmingham. Nie tylko w Birmingham, ogólnie w tym regionie. <clears throat> Idziemy teraz w dół i schodkami i za 2-3 minutki będziemy już na Digbeth. Po tym już poznamy, że jesteśmy już na Digbeth, bo zaczynają się murale. Zaraz będzie tego pełno wszędzie. Murali, graffiti. Ogólnie bardzo kolorowo. A tu jest tył Bullringu, czyli tego centrum handlowego. Okej, panie i panowie, oficjalnie jesteśmy na Digbeth. Idziemy sobie teraz do Custard Factory. A co to jest, to w dalszej części filmu. Zanim będę kręcił dalej, szybka kawka. Przede mną jest Birmingham Coach Station. Birmingham Coach Station. Okej, dobra. Może tak pokrótce, z czego jest znane Digbeth. Pełno artystów, malarzy, muzyków, graficiarzy. Odbywa się tutaj bardzo dużo imprez. Sam tu byłem na kilku, na polskich, na angielskich, na amerykańskich koncertach byłem. I co? No nic, będziemy sobie chodzić i będę wam pokazywał, co jest grane tutaj. Właśnie tutaj jest O2 Institute. Tutaj parę lat temu byłem z moim człowiekiem bladym, pozdro, na The Game'ie. Tak jest, był dobry, dobry melanż, The Game, dobry świr. I jeszcze tutaj wejdziemy do takiego sklepu. Widziałem, że wszyscy go pokazują. Cow Vintage się nazywa. Może sam coś znajdę? A zwyczajmy, o co tu chodzi. Hiya. Hi guys. Alright. Zobaczymy, co tu mają. Coś na mnie. Zresztą się nie ubieram w takich miejscach, ale jakaś oldschoolowa koszulka. Już widzę jakieś Stussy. Co to, jakiś Nike niby MMS? Zobaczymy, co tutaj mają. Okej.
Tutaj na tym parkingu odbywają się często imprezy, szczególnie w lato. Byłem tutaj kiedyś na jednej. Hip Hop Summer Jam. Dobra szamka, DJ, hip-hop lata 90., 2000. Właśnie, zapomniałem powiedzieć, tutaj w tle macie właśnie tą starą fabrykę Custard. To jest coś jak budyń, nie wiem, jak dokładnie to wytłumaczyć, co to jest, ale to jest coś jak budyń, dość popularne w Anglii. <clears throat> Pączki są z tym, różne jakieś ciasta, dodatki dają do tego, nawet całkiem spoko. No i teraz to przerobili już jakiś czas temu na różne biznesy, na różne imprezy. Cała ta fabryka i ten teren wokół jest przerobiony, podzielony na, można wynająć sobie studia, można wynająć sobie <clears throat> biura, różne, przeróżne są tutaj opcje. Dobra, wchodzimy na główny deptak, że tak to nazwę deptak, na Digbeth. Na Digbeth już jesteśmy od dawna. Idziemy teraz na Custard Factory, gdzie tu wszystko się dzieje, odbywa. Pełno tu sklepów jakichś freakowych, że tak to nazwę. Jest tu sklep z graffiti. O, nie, właśnie teraz widzę, że jest zamknięty. Jest tu dobra szamka, byłem tu wielokrotnie, jadłem, robiłem zakupy, nawet kiedyś tu kupiłem klawisze MIDI. A teraz idziemy tu w taki mały placyk. Pokażę wam, gdzie parę lat temu byłem na koncercie, było już w sumie 8-9 lat temu, na koncercie JWDP. Poznałem wtedy Erosa, Łysola. I tak właśnie, walnęliśmy parę pięćdziesiątek z Erosem, pogadaliśmy, wspominaliśmy, mamy wspólnych znajomych i było wesoło. A tutaj właśnie odbywała się ta impreza. Teraz to wygląda 100 razy lepiej. Kiedyś to było, kurde, zajezdnia straszna. Eros mi mówił, że jak wszedł na scenę, to bał się, że to się zawali wszystko. No i tak właśnie, kiedyś to wszystko było, to była fabryka tego budyniu, że tak to nazwę, angielskiego. Tutaj jest ciekawa knajpka, NQ64. Byłem tam kiedyś. Można sobie pochrupać w jakieś gierki stare Nintendo, tego typu rzeczy. Wszędzie napisy ku pamięci Ozzy'ego. Zawsze wspierają i wszędzie o tym jest mowa. No i dobra, lecimy dalej.
Tak jak mówiłem, dużo graffiti, dużo street artu. Z tyłu jest fajna miejscóweczka. Można pojeść, popić, zagrać minigolfa. Byłem tam dwa razy. Fajna miejscówka do spędzenia czasu ze znajomymi. Teraz widzę, że tutaj jeszcze się przenieśli. Tu wcześniej była knajpka z jakimiś koktajlami. Okej. Także ogólnie Digbeth polecam jak najbardziej. Według mnie to jest najlepsza miejscowa, żeby gdzieś się ruszyć ze znajomymi w weekend. Jak oczywiście chce się wyjść gdzieś na imprezę. Niekoniecznie zwiedzać jakieś muzea czy łazić po górkach. To tutaj jak najbardziej znajdziecie wszystko, czego Wam trzeba. Tutaj nie byłem, nie wiem, co to jest, ale ciekawe wejście. Już mnie zaintrygowało. Także zobaczymy, czy to jest tylko jakiś parking, czy to jest jakaś też restauracja. Ale chyba nie, chyba to jest tylko parking. Tak, to jest chyba tylko parking. Czy nie ma co tu szukać, <laughs> ale jak widać znowu pełno graffiti, pełno murali. Pewnie w weekendy, w jakieś tam dni odbywają się tu jakieś imprezy, ale teraz cisza.